Halo, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Forever, zapraszam do kolejnego materiału. Dzisiaj takich mniej więcej plus minus chyba dwadzieścia trików, tak sobie wszystko w notatniku zapisałem, co mi wpadło do głowy, co zobaczyłem też na, na necie i na co mniej więcej też wpadliśmy w trakcie grania meczów na, na streamach, czy tam z widzami, czy solo, czy, czy duo. I niektóre, dosłownie chyba ze dwa czy trzy podpatrzyłem u randomów, jak to robili, jak to robili, kiedy patrzyłem ich powa. Także jeśli materiał wam się spodoba, zostawcie łapę w górę, suba, komentarz i mam nadzieję, że po tych trikach będziecie jakoś grali lepiej, ewentualnie będziecie mieli jakby pomysł na to, jak możecie wykorzystać część, część tych trików, część tych zagrań, na przykład w swoich y, meczach, na innych nawet mapach. Obczajcie stronkę C S G O skins kropka com, na której możesz otwierać skrzynki z C S A, brać udział w bitwach na skrzynki oraz wymieniać swoje skiny na coś lepszego. Skorzystajcie z mojego kodu FOREVER, aby odebrać dwa złote dziesięć groszy na start dla nowych użytkowników oraz dziesięć procent bonusu do doładowania. Pamiętajcie też o otwieraniu dziennej skrzynki, która jest oczywiście za darmo. Na stronie odbywają się też regularnie różnego rodzaju eventy, w których możecie wziąć oczywiście udział i zgarnąć skiny za punkty eventowe. C S G O Skins, link macie w opisie, polecam i pozdro! Także pierwszy trik, a raczej takie bardziej usprawnienie i szybkie zajmowanie mida, to w momencie, kiedy dacie sobie jakieś insta tam na okno, możecie rzucić oczywiście sobie od razu palaka tam do prawej. Takiego na szybko, ewentualnie jeśli na szybko wam czasami nie wchodzi, bo odbija się od, od tej kolumny tutaj, albo odbija się stąd, tutaj, to ustawiacie się oczywiście tak, żeby nie piknął was tutaj z prawej, tylko mniej więcej gdzieś tutaj. Celujecie w ten róg i palicie sobie głęboko. Tylko on właśnie pali tutaj głęboko, z tym, że tutaj i tak może ktoś stać, jak będzie słyszał, że rushujecie, no to będzie na was gotowy, więc lepiej, żebyście nauczyli się tego e, palaka, który pali tutaj blisko. Jest tutaj, wiecie, ten e, smoke. Możecie sobie od razu też wziąć jakiegoś, przy tym palaku rzucić takiego, wie-, wiecie, fleszyka i piknąć na gościa, który stoi tutaj. I wtedy mida macie łatwo zajętego. Teraz macie taki zestaw smoków od Apexa. Pierwszy to będzie smoke na prawo. Jak mamy tutaj róg, to troszkę w prawo celujecie. Drugi smoke to będzie smoke na temple z plus w jump throw. Pierwszy to jest właśnie ten na prawo, zwykły jump throw i potem temple macie plus w jump throw. Macie prawy, temple i do tego jeszcze przydałby się wam taki mniej więcej palak. Blokujecie się tutaj w rogu. Raz, dwa, trzy, trzeci, lekko nad cień. Na stojącej pozycji. Palcie sobie, ktoś pali filar, potem jakiś fleszyk z dupy i po prostu wchodzicie sobie na, na bombsite, gdzie musicie patrzeć tylko na lewą stronę, ewentualnie tutaj e, więzienie i w sumie tyle. Teraz, moi drodzy, e, moja przez przypadek autorska wersja ściany na, mm, na Anubisie. Wykon-, wykonaliśmy to, nie wiem, chyba możliwe, że widzieliście filmik. Wykon-, wykonaliśmy sobie to z Digiem, z którym graliśmy sobie duo. Tutaj szybki smoke na, na lewo i smoke na lurk.
I wtedy powstaje wam taka, taka ściana. Tą ścianą możecie robić sobie wszystko. Możecie przejść sobie do templi, możecie wyjść sobie tutaj, możecie wyjść sobie z tej strony na więzienie, możecie przejść tu, możecie przejść nawet tutaj sobie za, przy, przy standardzie. No wszy-, wszystko możecie zrobić. Tylko druga osoba, która właśnie jak z Dignim szliśmy, no to druga osoba po prostu rzuca wam flesze, nawet takie, wiecie, takie z dupy, bo kiedy le-, leżą te smoki, jeden tu, drugi tu i wy już przejdziecie tam głębiej, no to te flesze rzucane nawet tak, z tyłka, nie? Będą po prostu wam wybuchały za, za plecami, nie? Was nie będą wtedy oślepiać. Wy będziecie sobie norm-, normalnie tutaj szli, zobaczcie, lecą te flesze. Wy sobie po prostu przechodzicie i clearujecie cały bombsite. Mieliśmy taki mecz, gdzie w jednej zaczęli grać po prostu dwóch B, potem grali trzech B, aż w końcu tymi smokami tak ich trzaskaliśmy, że musieli w końcu grać czterech B. Jeden grał tu, drugi więzienie, trzeci temple, a czwarty tutaj gdzieś przy filarze ninja. Kiedy, gdzie mid był kompletnie otwarty, no ewentualnie na bombsite A gościu grał pomiędzy A, kamerami, midem i tak dalej, więc mecz był po prostu bardzo łatwy i tak rozdobywaliśmy kluczowe rundy. Tutaj, moi drodzy, trik wam pokażę taki na bait dźwiękiem, jak z-, zbaitować dźwiękiem. No w C S G O robiło się podobne rzeczy, ale tutaj działa to, nie wiem, albo po prostu ludzie bardziej się nabierają. <clears throat> Jest taka ustawka, że jeden siedzi e, tutaj i zazwyczaj ja tutaj siedzę, ktoś akurat, wiecie, no to jest tak, że ja gram akurat rotkę i coś się dzieje na midzie na B, no to mówię, żeby mida zrotował do B, no i wtedy ja przejmuję tego mida, kiedy tam dwójka już ma, powiedzmy ma zajętą rampę. I kiedy nagle na B jest spokój, coś się, wiecie, coś się robi, coś się dzieje, no to ja, który stoi tutaj za, za workami, mówię, żeby ten, który stoi nade mną, zrotował. On rotuje na pełnej i ci, którzy stoją tutaj na midzie, słyszą, że gościu rotuje i wiecie, wcelowują się już w taką, w taką, w taką pozycję, pod takim kątem, gdzie słyszą, że gościu rotuje do kona, a ja z tej pozycji robię po prostu fragi. I to jest me-, mega O P. Kiedy akurat zdarzy się sytuacja, że faktycznie tym dźwiękiem chcę zbejtować, no to zawsze, zawsze jest jakiś frag, zawsze jest jakaś przewaga. Możecie to robić na, na każdej mapie, na, na Nuke'u, na przykład na, na rampie, właśnie na Nuke'u, oprócz tej pozycji na Vertigo, gdzie gracie powiedzmy dwóch rampa, jeden rotuje na przykład pod heaven i wtedy gościu z rampy wychodzi sprawdzić rampę, czy faktycznie gościu zrotował, albo powiedzmy rotuje jeden na, na B, a okazuje się, że drugi trzyma, wiecie, tam przy boksach tą rampę i zdobywa też fraga. Także bejtowanie dźwiękiem w C S dwa jest łatwiejsze do wykonania niż w Global Offensive. Moi drodzy, pokażę wam takiego fajnego mm, smoka na retake na bombsite A. Ustawiacie się tutaj, kucacie, celujecie w ten róg i rzucacie po prostu zwykły lewy. Macie wtedy oczywiście wej-, wyjście sobie z kona, możecie, no stąd nie możecie niestety wyjść. Macie też wyjście z Małysza od, zakryte, żeby po prostu bezpiecznie wyjść. Fajnie wtedy sobie, wiecie, odbijać sobie od Małysza, stąd.
Także smoke jest bardzo fajny. Jest to taka alternatywa do tego smoka, którego rzucało się tutaj troszkę głębiej, kiedy nie mieliśmy jeszcze tego update'a z Vertigo, kiedy tego przejścia tutaj nie było. I druga rzecz jest taka, że na przykład jeśli raszują wam rampę, rzućcie sobie takiego defensywnego smoka. Kiedy jest, te, kiedy jest ten smoke, no to Tero, no nie wiadomo, czy, czy, czy może raszować. Jeśli słyszycie, że raszują, możecie wejść w tego smoka i na przykład wyjść tutaj górą. Tak zaskoczyć. Ten smoke jest po prostu do, do zabawy. Możecie stać w nim, możecie tutaj sobie pikować. Możecie ewentualnie też e, przy tym, jak jest ten smoke rzucony, możecie też, jeśli ktoś wam oczywiście trzyma gapa, możecie wyjść sobie tutaj na box i sprawdzać wszystko. No możecie z tym smokiem robić dosłownie czary i dziwy, co chcecie. Jeśli gracie na bombsite B, tutaj pokażę wam e, dwa takie e, fajne triki. Pierwsza to będzie taki, taki trik z ustawką, to znaczy zauważyłem, że rampę teraz na pistoletówkach to jest tylko na pistoletówki, ewentualnie też na full, jeśli faktycznie to wam często jadą. Jest tak, że na pistoletówkach zazwyczaj jest jakiś fake na A i potem wiecie, w drugie, w trzecie tempo wjazd dwójką albo trójką schodami na B. Wtedy warto się ustawić tutaj, to standardowo taki, nie, że na headshocie, na trójkach, ale też jest podwójny fake, znaczy podwójny taki bait, że gość ustawia się tutaj. I on pikuje pierwszy razem z, znaczy najpierw headshot, potem on, wiecie, tutaj jakoś pikuje z jednej, z drugiej strony i dopiero kiedy ten padnie i nie daj Bóg ten padnie, wy wychodzicie i zabijacie dwóch, czy tam trzech, w zależności od tego, ilu przeżyje. I to wykonałem przez przypadek na randomach na, na Faceicie i dzięki temu ugraliśmy rundę. Drugi trik to jest taki flash, którego no nie widziałem, żeby ktokolwiek rzucał. To akurat zobaczyłem chyba na jakimś shortcie. Ustawiacie się tutaj za podwójną tak, żeby po prostu ze schodu was, was, was nikt nie widział. To jest dobry akurat flash na, dla kogoś, kto gra na przykład blisko drewno. Rzucacie go po prostu w ten sposób. Celujecie mniej więcej gdzieś tutaj w obrębie tego, tej czerwonej e, siatki, czy tam pomarańczowej. I wszyscy, którzy grają, wiecie, e, schody mają e, biało. Gościu, który gra tutaj, prawdopodobnie też e, ludzie, którzy, wiecie, jakoś chcą się tam e, boostować, będą miały też e, ewentualne mleko. Na pewno ten. Bo na tych tutaj to jest inny chyba flash, który mam nadzieję, że wam zaraz pokażę. Właśnie tutaj też goście dostaje mleko i to jest właśnie dobry dla typa, który gra tutaj. A ci, którzy grają tu i na buście, to jest właśnie dobry akurat flash, kiedy, wiecie, na przykład chcecie sobie tutaj, wiecie, e, wskoczyć na drewienko i kasować tutaj, to zaraz wam tego flasha pokażę. I tak, ustawiacie się tutaj w rogu, celujecie tutaj i zwykły jump throw. I teraz zobaczcie właśnie, gdzie on wybucha. Wybucha u góry. Myślicie, myślicie sobie, kurde, ale ten flash yy, do dupy, nie? Jak tutaj się ludzie boostują, zazwyczaj patrzą w tą stronę. Zobaczcie, leci flash, boom. Druga sprawa jest taka właśnie, że tutaj mówiłem wam o, o tym booście, że ludzie lubią się boostować albo szykować do boosta. Leci flash.
Bum. Wystarczy tak, a to akurat timingowo mniej więcej e, wskoczyć na to drewienko z tym flashem, że kasujecie po prostu wszystkich, dosłownie wszystkich, którzy tutaj są. Ci, którzy są tutaj, możliwe, że zdo-, zdążą się odwrócić od tego flasha, no bo no troszkę leci tutaj, nie? Ale to jest bardzo O P flash, jeśli chcecie na przykład sklirować sobie tutaj akurat boosta jednego albo drugiego. Także polecam. Kojarzycie mapę The Nuke, nie? Kiedy na przykład chcecie przy tym smoku spalić za wenty C T, no to czasami, czasami jest tak, że ludzie wychodzą tak i palą, nie? Ale kiedy akurat wyjmuję tego palaka, to zazwyczaj C T im tam pikuje. Jest też inny palak, lepszy, ale czasami nie wchodzi. Rzucacie go tak, żeby odbił się od tej e, części pochyłej od wenta, odbija się i pali wam za wenty C T. Za blisko. Teraz powinien siąść. O. Zobaczcie. I C, zobaczcie, jaką długą drogę C T ma do przebycia, żeby wyjść stąd, nie? Rzućmy sobie tego palaka. Zanim tutaj pójdzie do, do, do prawej na pełnej, zobaczcie, ile H P musi stracić. Tego, tego palaka musicie się nauczyć, jeśli gracie Nuka i jeśli chcecie sklirować sobie e, Venta C T. Także polecam. Ustawcie się tak, żeby nie walnąć we framugę. Palak mega O P. Teraz słuchajcie, pokażę wam idealne granaty na raszowanie. Tego to jest fake palak i to, to musiałem znaleźć na, na necie, bo nie dał rady, ale o tym ludzie mi mówili, żebym się jego nauczył. I to jest tak, stajcie tutaj, celujcie mniej więcej w ten punkt. Cofacie się tak, leci palak i zobaczcie. Wtedy będzie C-, Tero myślało, bo zobaczcie, tutaj leci dym i Tero wtedy myśli sobie, kurde, jest ten palak, nie? Okazuje się, że wiecie, że rzucacie sobie tego, tego palaka, chodzicie i puszujecie, nie? To jest pierwsza, pierwszy granat jakby na, na takie raszowanie kurnika. Drugi po prostu idziecie tak. Jaki sens ma ten granat? Chodzi o to, że kiedy akurat yy, leci ten nade, w, w momencie wybuchu Tero jest tutaj już, blisko kwadratu. I ten nade ma zagłuszyć wasze kroki. Ma zagłuszyć wasze kroki. Tylko w jednej rundzie udało mi się z tego skorzystać, bo stwierdziłem, że warto zaryzykować, kiedy tam mieliśmy powiedzmy osiem osiem czy osiem dziewięć, przegrywaliśmy jedną rundą. Zaryzykowałem i dojechałem po prostu kurnik. W momencie, najlepiej rzucać go wtedy, kiedy pierwsza osoba ma respa i pali na przykład drzwi z Heavena. Wtedy wy, jak gracie kurnik, no to zeskakujecie sobie tutaj. Najlepiej wziąć to w ten sposób, że kiedy nade uderza w dach kurnika, wy wtedy zeskakujecie, nie?
No i po prostu raszujecie dalej, nie, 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 na, nie na shifcie tak jak teraz, tylko ra-, raszujecie sobie. I możecie, wiecie, ten kwadrat sobie e, dojechać, skrócić, zebrać info, zdobyć entry fraga, cofnąć i tak dalej. I tak jak na Anubisie pokazywałem właśnie te lurkowanie ty-, tymi smokami na B, tak tutaj też można takiego lurka sobie e, smoka rzucić. Ustawiacie się mniej więcej tutaj w kurniku tak, żeby e, tej linii nie było widać. Na shifcie rzucacie sobie takiego smoka na wyjście i zobaczcie, gościu, który gra Taza, ma cały obręb tego smoka do, do sprawdzenia, nie? Na pewno najlepsza pozycja, żeby wyjść, to jest tutaj właśnie za, za tron, żeby sprawdzić sobie, wiecie, tutaj, czy za wentami C T nikogo nie ma, czy tutaj, ewentualnie, wiecie, jak wychodzicie tak, no to patrzcie tu, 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 szybko, nic nikogo nie ma i wiecie, i nawet jak tutaj jest czysto, jest ten smoke, to możecie akurat tak wyjść, tak perfidnie wyjść, żeby sprawdzić sobie tutaj Taza i ewentualnie potem sklerować kurnik. Takimi rundami tak y, można przeciwnikami zakręcić, jak gównem w przeręblu, że nawet nie jesteście w stanie sobie wyobrazić. Takimi rundami, wiecie, robi się entry, nawet jak padniecie, zrobicie jeden za jeden, to i tak jest wtedy wielka przewaga, bo C T musi łatać dziury na pozycji i wtedy któraś z pozycji jest na przykład odkryta, albo outside, ewentualnie rampa, albo po prostu gościa, gościu z Feniksa musi, no nie wiem, cofnąć sobie wentami do góry i macie wtedy outside czysty. O, zobaczcie, mamy The Ancient, mamy akurat tego respa piątego i z tego respa piątego możecie rzucać sobie e, zwykły, zwykłym jump throwem takiego smoka na zajęcie no, po, po terro. Nawet jak tutaj zgasicie sobie, wiecie, tego, tego palaka, którego oni rzucają, no to macie też e, smoka, przy którym możecie, możecie grać. Możecie wejść sobie w tego, tego smoka, prze, przebić tutaj, możecie nawet po, po fleszyku przebić sobie, wiecie, tam do Donata, patrzeć sobie tutaj zakręt, yy, raczej basen ewentualnie. Także smoke jest yy, mega dobry do zajmowania na przykład mida po terro. Drugi smoke jest to smoke na lurka, który jest dobry do grania na przykład na pakę. Rzuca się go z, ze zwykłym plus w jump throwem. Smoke ląduje tutaj na całej prawej, no z waszej perspektywy, z waszej strony jest to prawa, z ich lewo B S. Także po prostu stoicie tutaj <clears throat> i gracie na po prostu planta. Bo zazwyczaj ta, granatów raczej C T nie ma, bo kiedy lecą tutaj, wiecie, palaki, to czasami nade leci tutaj na, na przejście, ewentualnie ktoś tam rzuca, wiecie, granat z tej strony i tak dalej. Także nade'ów na rozbijanie tego smoka C T raczej nie ma. I teraz tak, moi drodzy, kiedy zajmujecie cave'a po tero, no to czasami palicie sobie tą stronę, nie? Że tutaj sprawdzacie sobie prawo, a czasami stoi ktoś tam do lewej, więc po tak, z takim palakiem wchodzicie tutaj, macie taką, no ciężko wam będzie to pokazać, ale tutaj taką, taki pomarańczowy prześwit. Celujecie w ten prześwit I staracie się pestkować, bo gościu, który stoi tutaj, będzie dostawał obrażenia. Widzicie? Bardzo łatwy frag. Możecie tam mniej więcej troszkę e, lecieć celownikiem e, prawo-lewo. No bo jak będzie dostawał skany, to może, wiecie, może się ruszać e, też tak prawo-lewo, żeby po prostu no, nie dostał tych obrażeń, ale zawsze tam kogoś obijecie. A słuchajcie, taki e, one way na galę. Ustawiacie się tutaj. Mamy tą ciemną plamę, ciemną krechę, obok tej krechy do lewej. Jak jest tutaj kreska i ta, ta, ta plama, to nad tą plamą mniej więcej. Tutaj, jump throw. Macie takiego soczystego one way'a. I albo tutaj szukacie sobie jakiegoś fraga, albo po fleszyku dojeżdżacie sobie do C T na przykład. Też fajny taki fleszyk na retake bombsite'u B. To jest chyba właśnie taki flash, gdzie ludzie, którzy siedzą tutaj, mają mleko. Czy tu, czy na karze. Wszyscy mają mleko. Ten chyba, który stoi, gra tutaj, też jakby ma mleko. Także fajny fleszek, jeśli chcecie na przykład bombsite B sobie odbijać. Także mam nadzieję, że wam się jakieś te triki przydały. Będzie wam oby łatwiej jakoś grać, łatwiej może jakoś pozycję zajmować. Jeśli materiał wam się spodobał, zostawcie łapę w górę, suba, komentarz i myślę, że sobie pozapisuję w notatniku, bo teraz zapisałem sobie mniej więcej dwadzieścia, ale możliwe, że wyszło więcej. Zapisałem, zapiszę sobie w notatniku kolejne jakieś, nie wiem, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia trików, taki, żeby mniej więcej co pięć jakoś było. Może trochę się uzbiera więcej, może mniej, zobaczymy i wtedy zrobię może jakiś drugi taki materiał, gdzie no, będzie wam się lepiej grało, mam nadzieję. Także z mojej strony tyle, trzymajcie się, elo!